Witam serdecznie na moim kanale. Ja jestem Julia i przygotowuję wszystkie dania hiszpańskie, które chciałabyś poznać, ale jeszcze nie umiesz, więc masz tutaj okazję. Dzisiaj przygotowuję dorsza surowego z groszkiem zielonym. Lecimy! Do tego dania będziemy potrzebowali dorsza, dobry olej, puszkę groszku zielonego, tomillo, sól, pieprz czarny, łyżkę mąki pszennej i mąki kukurydzianej lub ziemniaczanej, przynajmniej jedną cebulę i coś zielonego, tak jak tutaj ja mam pietruszkę i szczypiorek. To lecimy! Umytego dorsza osuszamy. Kroimy na kawałki jakie chcemy. Ja pokroję na 4. Obtaczamy w mące. I nalejemy na patelnię olej i będziemy smażyć. Nalewamy niewiele oleju, tak jakieś 5 łyżek. Smażymy z jednej i z drugiej strony około minuty, czyli 2 minuty, nie dłużej, tak żeby one tylko złapały taki kolor. I odkładamy.
Teraz pokroimy cebulę w paseczki. I wrzucamy na ten sam olej. Kroimy szczypiorek. Cebula smaży się na zmniejszonym płomieniu do połowy, na średnim płomieniu, tak około minuty, żeby jak się zrobi przeźroczysta, będzie ok. Teraz już możemy wkładać nasze filety. Wrzucamy też szczypior. Trochę popieprzymy. Wrzucam soli. Trochę tomillo. Wlewamy całą puszkę groszku. I niech to tak się gotuje jakieś 2-3 minuty. Próbujemy, czy jest właściwa ilość soli, przypraw, jak to smakuje. Dla mnie jest właściwe. Ty jeśli spróbujesz, to już sobie sama ocenisz. W międzyczasie w ten sposób mieszajcie całą potrawą od czasu do czasu.
I polej od czasu do czasu tym sosikiem, ponieważ jest tak delikatny dorsz, że nie możemy go przewrócić w tym momencie, więc tak, żeby on nasiąkł tymi wspaniałymi smakami. Moim zdaniem danie już jest gotowe. Spójrzcie tylko, jaki się zrobił piękny sos. Pachnie wspaniale. Dodamy jeszcze trochę zielonego i można serwować danie. Można jeść z chlebem, z ryżem. Myślę, że z takimi lekkimi, jeśli lubisz ziemniaki, to z ziemniakami. Tak się właśnie prezentuje na talerzu. A ja teraz spróbuję dorsza, jak nam wyszło to danie. Wspaniałe. Zawsze wychodzi. Zawsze wychodzi, nigdy nie przypalisz. Zawsze będziesz zachwycona smakiem. Czy zachwycony? Proponuję, abyś zostawiła mi łapkę w górę, zrobiła to danie i subskrybowała mi mój kanał, ponieważ przynajmniej 2 razy w tygodniu będzie się pokazywać nowe danie. Do usłyszenia i smacznego! Niam, niam!